Łyka wody daj! Wody daj! Sobota wieczór i na stole stoi wudzia. Pije z nami Krycha, pije z nami też i Zuzia. Patrzy na mnie Zuzia i jej
Witam bardzo serdecznie, z tej strony matik.pl i teraz się pewnie zastanawiacie, what the fuck, gdzie ja kurwa jestem? Jestem oczywiście w wiosce. Oczywiście, bo się zgubiłem! Mamy też specjalnego gościa, jest to Mati, jest u mnie, nie na Skype'ie, tak dla potwierdzenia.
Dzień dobry!
No, on takie jego specjalne przywitanie, dzień dobry. My mamy pokojowy i jedziemy do babki. Czyli inaczej idziemy do lasku, pozbierać sobie trochę drewienka.
Grzybki.
O, grzybki. I już postanowiłem nagrywać Bandicamem 50 FPS-ów. Nagrywam Frapsem. Jeśli coś macie do poradzenia, czemu nagrywam czemu nagrywam Frapsem tylko w częściach filmik, to nie wiem, mam ustawione na full size czy coś takiego, nie na half sizer, więc powinno mi wszystko iść ok, więc nie wiem. Jeśli ktoś nagracie taki filmik, to będzie odpowiedział wideo oczywiście. No. O nie, ja nie miałem tworzyć craftingu. Nie miałem tworzyć craftingu, Mati, co nie?
Nie wiem.
No nie miałem, bo ja nie wiem po co, on nie wie po co ja tutaj przyszedłem, to jest specjalne spotkanie kutasów z wioski, to ja nie wiem, co oni tam robią. Ale ja widać, że jak atakuję, to mi się zmniejszają FPS-y. Więc chyba raczej nie będę atakować, a tym bardziej tak. Dobra. Łopagam! Jej! Udało się! Zmienili to tak, to sukces. Dobra. Jej! Zrobiliśmy skrzynkę pierwszą w historii. Kariery YouTube'owej, dla wyjaśnienia. Dobra. To dalej. Ze stone.
Coś powiedzieć.
Dobrze, teraz chcę specjalny gość coś powiedzieć.
Link do mojego kanału w opisie.
Dobrze. Czyli moi widzowie niech subskrybują jego widzów, a jego widzowie subskrybują mnie.
Okej, zasubskrybuję się na koncie mamy.
Dziękuję! Dziękuję!
I Galaczyn się zasubskrybuje.
Bo co mu zrobisz, jak mnie nie zasubskrybuje?
Bo on nie subskrybuje.
Aha, to dobrze.
Masz mnie subskrybować, Garaczy, bo jeśli nie, to masz wpierdol. Oświadczam cię nie na nagraniu.
Obecnie Minecrafta 2.0.
Nie dziękuję. A co to jest ten Minecraft 2.0?
Minecraft 2.0.
Nie kaput.
No Minecraft najnowsza wersja Minecraft 2.0.
Najnowsza wersja?
No.
Nie 1.5 teraz?
No. Nie, na tym API została stworzona. Jest tam kurczak, który znosi diamenty i lapis lazuli, kolorowe szkło, nowy Witcher, jak zbyt nakarmisz jakieś zwierzę, to ono wybucha.
O.
Jest połączenie krowy z koniem, jest połączenie świni z koniem.
Okej, dobra, to teraz będzie tutaj gdzieś będzie w lewym górnym rogu albo gdzieś anotacja, prywatna rozmowa. No dobra, zrobię teraz cięcie i niech gada do mnie jeszcze. Okej, prywatna rozmowa zakończona, więc przejdźmy do filmiku. Tak, i teraz powiedzicie, po jakiego chuja zniszczyłeś okno i ty sandstone'a, żeby posadzić pieprzone drzewko. Tutaj będzie napisane, notacja będzie druga. Czemu je posadziłem? Mam nadzieję, że przeczytacie. A teraz jeśli ktoś to usłyszy, to no usłyszy. Jestem debilem. No, to usłyszeliście. Mam nadzieję, że ci się spodobało to, jeśli usłyszałeś. Okej.
Usłyszałem.
Nie ty, specjalny gościu. Widzowie!
A.
I stoję w drzwiach! Tak, narka!